Tym razem coś do Volkswagena, Audi i tym podobnych, czyli mamy gwint B C Racing do Audi A trzy osiem V, Golfa siedem, Leona trójki, Octavii i tym podobnych. Czyli będzie pospolicie z przodu, MacPherson z tyłu, osobno sprężyna, osobno <clears throat> amortyzator. Tutaj akurat jak widać w komplecie łączniki do stabilizatora. Gdzie drugi? Dobra, to później się go znajdzie. Dobra. Przednia kolumna. Przednia kolumna z regulacją kąta pochylenia. Regulacja twardości, czyli odbicia. Tutaj mamy dolne regulowane moco, mocowanie. Jak typowo, jak każdy B C Racing. Okay. Klucze i ponownie druga sztuka, regulacja twardości, czy tam odbicie jest tu akurat od dołu w tym przypadku, zamiast od góry. Od góry jak widać nie ma miejsca na pokrętełko. Ok. Amorek tył. O, ułatwienie, czyli boczna regulacja, żeby nie wyjmować amortyzatora. I również dolne regulowane mocowanie w tylnym amortyzatorze. O, sprężyna, nóż, nóż.
No i dobra. I mamy sprężynkę tylną z regulacją, jak to w przypadku aut, gdzie jest osobny amortyzator, osobno sprężyna. Tu wszystko, tu wszystko, to druga sprężyna. Czy zapakowane? Jeszcze tam jest ta podkładeczka. Ok, mamy. No i co? Drugi łącznik. I ostatni element, czyli amortyzator tylny. Ok. No dobra. I mamy, uwaga, rozpakowanego. Także Golf siedem, Audi A trzy osiem V, Leon, Octavia i tym podobne. Tak mniej więcej będzie wyglądać. Na razie zapraszamy. Cześć.